Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Matka Polityczka, czyli Dorota Pędziwiatr. Dzisiejszym moim gościem jest Maciej Pilny. Maciej jest architektem oraz doktorantem na Wydziale Architektury Politechniki Wrocławskiej. Witam Cię serdecznie, Macieju.
Witaj, Doroto, dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj z Maćkiem będziemy rozmawiać o rynku mieszkaniowym i może nie jest to tak oczywiste, dlaczego architekt jest zainteresowany rynkiem mieszkaniowym nie tylko może od strony czy to estetycznej, czy takiej strony funkcjonalnej, ale przede wszystkim od strony problemów związanych właśnie z tym rynkiem, czyli od strony społecznej. Jakbyś nam mógł chwilę wytłumaczyć, Maciej, jak to się stało, że to jest w kręgu Twojego zainteresowania?
Coś takiego jak zaangażowanie społeczne architektów jest bardzo potrzebne. Wydaje mi się, że przez ostatnie lata, może dekady, pozycja społeczna, czy może jakaś taka rola społeczna naszego zawodu uległa zdecydowanej degradacji. To znaczy architekci zostali bardzo mocno wchłonięci w takie mechanizmy rynkowe, pracują bardzo mocno na zasadach rynkowych i zaczyna ich moim zdaniem w każdym razie brakować trochę właśnie w takiej sferze społecznej, publicznej. A jest to dosyć duża szkoda, że, że jest ich tak mało w tej sferze, ponieważ my jako architekci dostrzegamy, architekci i architektki oczywiście, dostrzegamy nieco szybciej pewne zjawiska, również negatywne, i możemy zaproponować wobec nich pewną kontrę, tak? Tutaj mam na myśli przede wszystkim to, co nazywamy polskim chaosem przestrzennym, który jest przez architektki i architektów już dosyć dobrze zbadany.
I możesz podać nam jakieś przykłady, co masz na myśli, mówiąc chaos przestrzenny?
Mówiąc chaos przestrzenny, głównie mamy na myśli to zjawisko, które polega na rozlewaniu się miast. Zjawisko, które jest dosyć mocno zakorzenione właśnie w naszym kraju, co widać chociażby w legislacji czy, czy w praktyce zarządzania przestrzenią w Polsce, że nie wyrobiliśmy jeszcze takich mechanizmów, które pozwalałyby nam racjonalnie zarządzać przestrzenią naszych miast. I właśnie zjawisko rozlewania się miast jest jednym z, z takich jakby papierków lakmusowych, które pokazują, jak bardzo nie radzimy sobie jeszcze z opanowaniem tego, w jaki sposób praktycznie zarządzamy przestrzenią naszego kraju, tak, naszych miast.
Mhm. A dlaczego to jest problem, że miasta się rozlewają? Bo rozumiem, że chodzi Ci o to, że one się stają coraz większe, że jakieś miejscowości, które były wcześniej, nie należały do granic miasta, w tej chwili należą, tak?
Mhm.
To, to chodzi o ten proces?
Tak, rozlewanie się miast polega Właśnie na tym, jak to, jak to opisałaś. I jest bardzo nieracjonalne jakby z punktu widzenia zasobów, które są potrzebne do korzystania z tego miasta. To znaczy miasto rozlewa się wtedy, kiedy nie jest zarządzane, kiedy nie jest planowane. To znaczy im więcej, w cudzysłowie powiem, wolności w rozprzestrzenianiu się miasta, tak, w rozrastaniu, tym bardziej zaczyna się tworzyć chaos. To znaczy, jeżeli każdy może budować tam, gdzie chce, czy tam, gdzie jest to po prostu tańsze, nagle okazuje się, że powstają koszty, które ponosimy my wszyscy jako społeczeństwo. I te koszty są związane zarówno z nierentownym, niewydajnym transportem, to znaczy rozlane miasta to takie miasta, w których jest wszędzie daleko, tak? Wszędzie trzeba dojechać transportem prywatnym, no bo transport publiczny też wymaga jakichś wartości progowych, żeby był opłacalny, tak? Więc w mieście rozlanym jesteśmy skazani tak naprawdę na siebie, a jednocześnie jako społeczeństwo ponosimy wysokie koszty utrzymania takiego miasta, tak? Czy to na, na właśnie transport, na utrzymanie infrastruktury, ale to są też tak naprawdę koszty społeczne, bo tak zwana mobilność społeczna spada razem z tym, jak bardzo miasto jest rozlane.
Mhm.
Istniał, został wydany taki raport Państwowej Akademii Nauk, gdzie profesor Śleszyński wylicza, że polski chaos przestrzenny kosztuje nas rocznie osiemdziesiąt cztery miliardy złotych. Czyli moglibyśmy sobie ufundować za, za te koszty dwa i pół razy program pięćset plus, albo cztery i pół raza bardziej dofinansować szkolnictwo wyższe. Tak, to bardzo fajnie obrazuje, ile tak naprawdę pieniędzy przejeżdżamy, ile, ile pieniędzy ładujemy w niekoniecznie potrzebną infrastrukturę.
No dobrze, czyli w, w takim razie to rozlewanie miasta jest problemem i tutaj między innymi dlatego, że ponosimy duże koszty finansowe, koszty społeczne, ale z drugiej strony mówimy, że jednym z takich problemów rynku mieszkaniowego w Polsce jest to, że tych mieszkań brakuje. To jak, że tak powiem, pogodzić te dwie różne rzeczy?
Wbrew pozorom nie jest to rzecz wcale sprzeczna. Prawda jest taka, że do tej pory wolny rynek mieszkaniowy w Polsce nie zapewnił wystarczającej ilości mieszkań, jaka jest potrzebna naszym obywatelkom i obywatelom. I wynika to jakby również z bierności państwa, to znaczy widać wyraźnie, że pomoc podmiotów publicznych w budowaniu mieszkań jest jakby niezbędna po to, żebyśmy mogli dogonić te, te średnie europejskie, jeżeli chodzi o ilość mieszkań czy powierzchnię mieszkań na, na jednego mieszkańca.
Mhm. I da się to zrobić be-, bez tego rozlewania się miasta?
No i
Gdzie, gdzie mamy tych ludzi dać? Jak mamy, <laughs> jak mamy sobie z tym poradzić?
mhm. Jak najbardziej, ponieważ rozlew, w rozlewaniu jakby problemem nie jest samo to, że miasto się powiększa, problemem jest to, że dzieje się to w pewien niekontrolowany sposób. To znaczy ekspansja miasta jest racjonalna wtedy, kiedy jest planowana, czyli miasto wybiera jakiś obszar, który ma być w danym momencie rozbudowywany. W tym, w tym miejscu pojawia się wtedy infrastruktura publiczna, która jest niezbędna po to, żeby zapewnić wysoką jakość życia mieszkańców. Tak naprawdę to nie wysoką, ale podstawową, jakiej naprawdę byśmy wymagali w przestrzeni, w której żyjemy.
Mhm.
I wówczas powinny się pojawiać mieszkania i mieszkańcy w miejscach, które są już przygotowane na to, żeby przyjąć odpowiednią ich ilość.
Mhm. Z tego, co rozumiem, problemem jest to, bo tak jak mówisz, tutaj miasto może zadecydować, a tak decydują chyba deweloperzy, tak? Czy kto decyduje?
Tak naprawdę de- decydują ci, którzy chcą budować, no czyli w naszym przypadku są to deweloperzy. Problem z polskim planowaniem polega na tym, że nie jest ono w żaden sposób koordynowane. To znaczy plany miejscowe, czyli takie dokumenty miejscowe, które stanowią prawo na temat tego, gdzie i co możemy budować, w Polsce obejmują około połowy tylko terenu naszego kraju. Natomiast wszędzie indziej można budować na podstawie warunków, decyzji o warunkach zabudowy, czyli de facto każdy może kupuj, kupić działkę w dowolnym miejscu i wystąpić w tym miejscu o decyzję na taką inwestycję, na jaką sobie zaplanuje. Problem drugi polega na tym, że nawet jeżeli już gdzieś są miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, to one również są całkiem nieracjonalnie sporządzane.
No dobrze, a jakie jeszcze problemy widzisz tutaj na naszym, e, polskim rynku mieszkaniowym?
Pierwszym z nich jest tak naprawdę drożyzna, tak? Czyli bardzo wysokie ceny przede wszystkim najmu, no ale również ceny bardzo szybko rosnące zakupu mieszkania. Jest to jeden z efektów tak naprawdę wieloletniej polityki, która była nastawiona bardzo mocno na podciąganie w górę, czy jakby podnoszenie popytu na mieszkania tak naprawdę, ponieważ w naszym kraju przez wiele lat, jeżeli jakieś programy istniały, to polegały one na dopłatach do kupna czy do wkładu własnego do kredytu.
Mhm, mhm.
A jak wiemy, jeżeli wspieramy popyt, to efektem tego jest, jest wzrost cen. W naszym kraju mamy dosyć duży problem z tym, ponieważ wylicza się, że około czterdzieści procent Polek, Polaków znajduje się w tak zwanej luce czynszowej. Luka czynszowa to jest taka przestrzeń, w której osoba jednocześnie zarabia zbyt dużo, żeby móc liczyć na pomoc państwa, czyli jakieś mieszkania subsydiowane, czy mieszkanie socjalne, komunalne, a jednocześnie zarabia zbyt mało, żeby była w stanie tak naprawdę utrzymać kupno mieszkania, tak?
Mhm.
Móc spłacać kredyt bez, bez tego jakby nadmiernego obciążenia tym kredytem. Mówi się, że jeżeli ponad trzydzieści procent naszego budżetu miesięcznego gospodarstwa domowego stanowią wydatki na mieszkanie, wtedy to już są jakby wydatki nadmiernie obciążające gospodarstwo domowe.
No dobrze, a jeśli w takim razie szukalibyśmy jakiegoś rozwiązania, jakichś alternatyw dla, <clears throat> dla tych problemów, o których wspomniałeś, to jakie to by były rozwiązania? Nie wiem, może przykładowo, jeśli spojrzymy na inne kraje, może one mają jakieś inne sposoby zarządzania tym rynkiem mieszkaniowym.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, to ile krajów, tyle różnych podejść. Tutaj nie ma jakiejś unifikacji, jeżeli chodzi nawet o Unię Europejską.
Mhm.
Ale może na początek posłużę się takim dosyć drastycznym przykładem. Tym przykładem jest Singapur. Singapur, państwo miasto, które wyróżnia się tym spośród w zasadzie wszystkich innych państw, że tam aż osiemdziesiąt procent zasobu mieszkaniowego należy do państwa. To znaczy tam w latach jeszcze pięćdziesiątych podjęto decyzję, że budowa mieszkań będzie po prostu kompetencją państwa i to ono będzie za nie odpowiedzialne.
Całościowo.
Całościowo. I jest to bardzo kompleksowa polityka, ma swoje plusy i minusy. Natomiast tam prawo pozwala na przykład publicznemu deweloperowi na wykup działek pod inwestycje mieszkaniowe, przy czym oczywiście jakby to jest nakazowy, tak? Jeżeli już jest zainteresowany ten deweloper publiczny jakąś działką, to musi ją kupić i dodatkowo wycena takich działek jest narzucana odgórnie zgodnie z cennikiem czy tam z, z kosztami tej, tej działki sprzed kilkudziesięciu nawet lat. Jeden z premierów Singapuru uzasadniał to w taki sposób, że jeżeli ktoś kupił działkę pięćdziesiąt lat temu i wyłożył za nią konkretne pieniądze, a dzisiaj ona jest wiele droższa, no bo w okolicy dużo się dzieje, wybudowano nowe budynki, jest dostęp do komunikacji i tak dalej, to właściciel tej działki tak naprawdę nie powinien odnosić zysków dzięki temu, że wzrosła jej wartość, ponieważ wzrost tej wartości nie wynika z jego pracy, ale wynika z tego, jak miasto, jak społeczność ogólnie zainwestowała te okolice.
Mhm, mhm.
To jest dosyć ciekawe podejście.
To bardzo drastyczny, <laughs> tak, bardzo drastyczny przykład, myślę, dla naszego chyba sposobu myślenia o, o, o rynku nieruchomości, o rynku mieszkaniowym. Mhm.
Tak, bardzo drastyczne i też nie chcę w jakiś sposób nasuwać tej myśli, że ten model singapurski to jest jakiś doskonały model, do którego należy dążyć. Absolutnie nie. Inny argument przeciwko temu modelowi jest taki, że państwo zarządzając zasobem mieszkaniowym używa go jako instrumentu politycznego czy społecznego. Tak?
Mhm.
To, to, to państwo decyduje, kto mieszkanie dostanie, więc tam na przykład e, można łatwo dostać mieszkanie będąc e, parą, młodym małżeństwem od dwudziestego pierwszego roku życia. Natomiast jeżeli jesteś kawalerem albo singielką i chcesz ubiegać się o mieszkanie, to masz na to szansę dopiero kiedy skończysz trzydzieści pięć lat. Więc tak naprawdę to jest bardzo silne narzędzie takiej społecznej inżynierii.
Mhm, mhm. Mhm. No tak, to można albo bykowa, albo można tak. <laughs> No dobrze, a jeszcze jakieś przykłady oprócz Singapuru, gdzie, gdzie są jakieś właśnie ciekawe rozwiązania, jeśli chodzi o ten rynek mieszkaniowy?
Dokładnie. Bardzo ciekawym miastem jest Wiedeń. Wiedeń, który już sto lat temu stanął przed takim historycznym wyzwaniem, ponieważ po pierwszej wojnie światowej nagle jakby został zredukowany ze stolicy państwa, które miało około pięćdziesiąt milionów mieszkańców, do stolicy tej małej Austrii. Z punktu widzenia zarządzania miastem to jest bardzo duże wyzwanie, tak? Nagle spada ranga tego, co się dzieje.
Mhm, mhm.
Miasto przeżywało bardzo, bardzo trudny okres, bardzo poszerzała się jakby ta strefa biedy. Natomiast miało i ma to szczęście, że w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku miastem zaczęli rządzić socjaldemokraci i rządzą tam aż do dziś, co jest też ewenementem na skalę europejską.
Mhm.
No i ci właśnie socjaldemokraci zdecydowali, że miasto weźmie na siebie duży, dużą część zaspokajania potrzeb mieszkaniowych mieszkańców. I faktycznie polityka jest konsekwentnie prowadzona przez te sto lat, jak widać z bardzo dobrym skutkiem, ponieważ Wiedeń bardzo w ostatnich latach szybuje też w rankingu miast najlepszych do życia, zajmuje miejsca w pierwszej piątce z roku na rok, więc widać, że no, nie możemy zaprzeczyć, że tutaj polityka mieszkaniowa dla jakości życia w mieście nie gra żadnej roli. Tak, jest to jeden z najważniejszych czynników.
Mhm.
A w, a w Wiedniu właśnie publiczny deweloper, czyli Vienna Wohnen, zarządza dwustoma tysiącami mieszkań.
Mhm.
To jest, to jest największa tego typu spółka mieszkaniowa w całej Europie. Tak? No, jak widać, z bardzo dobrym skutkiem.
Czyli tutaj te przykłady, które pokazujesz, to zaangażowanie, czy też większe zaangażowanie państwa w ten rynek mieszkaniowy ma często gęsto wiele, wiele pozytywnych aspektów. To jakbyśmy teraz z kolei spojrzeli na ten nasz polski rynek, to, to jakie ty rozwiązania byś widział? Jakie są rzeczy, które można i trzeba by zmienić na naszym w naszym sposobie zarządzania tym rynkiem, tak żeby te różne problemy, o których tu wspominałeś, żeby je móc czy też eliminować, czy chociażby minimalizować.
I tutaj wrócę znowu do kwestii planowania przestrzennego i chciałbym poruszyć to na, na przykładzie Holandii. Holandia jest takim krajem, który też wziął bardzo silnie tą politykę mieszkaniową w kontrolę państwową i tam dos-, do, dopracowano taki system inwestycji, że państwo bardzo mocno współpracuje z samorządami, typuje się obszary, w których będą rozbudowywane czy będą budowane mieszkania. Na tych obszarach z pomocą oczywiście dofinansowania państwowego samorządy przygotowują infrastrukturę. Przygotowuje się master plan, czyli plan danego osiedla, to znaczy w osiedlu tam budowanym nie ma już chaotycznej rozbudowy, ale przemyślane jest bardzo dobrze, co, w jakim miejscu, jakie funkcje będą się pojawiać. I kiedy już przygotowany jest ten master plan, przygotowana jest infrastruktura, rozpoczyna się proces inwestycyjny, to znaczy na części działek zaczyna budować deweloper publiczny, część jest sprzedawana deweloperowi prywatnemu. Oczywiście po odpowiedniej cenie, no bo miasto już wyposażyło te działki, więc też ich cena wzrosła i to też jest korzyść dla budżetu państwa. Ten przykład pokazuje jakby jak racjonalnie można realizować te potrzeby mieszkaniowe, zapewniając wysoką jakość mieszkańcom, ale też możliwość tak naprawdę dobrego budowania prywatnym deweloperom. I myślę, że to jest dobry przykład, z którego możemy czerpać również w Polsce, bo w Polsce niestety takich, takich strategii rozwoju mieszkalnictwa nie posiadamy, a mamy bardzo dobry przykład w samym Wrocławiu, Nowe Żerniki, gdzie dzięki uporowi środowiska architektonicznego oraz samorządu udało się taką, taką inwestycję przeprowadzić w sposób podobny co w Holandii, tylko że u nas jest ona ewenementem, tak, i podawana jest jako coś nadzwyczajnego, tam kiedy w innych państwach coś takiego bywa standardem.
Mhm. No dobrze, czyli jakby były takie trzy konkretne rzeczy do, do, do wprowadzenia od zaraz, to co to by było?
To jest trudne pytanie, bo polityka mieszkaniowa sama przez się nie jest do naprawienia od zaraz, chociażby ze względu na to, jak długo trwają inwestycje. Natomiast musimy być świadomi tego, że nie warto wyważać otwartych drzwi i w Polsce istnieją modele, które, które pomogą nam uzupełniać ilość mieszkań i naprawdę dobrze, dobrze budować. W Polsce mamy T B S-y, czyli Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
Mhm.
To są takie spółki, najczęściej należące do miasta, których zadaniem jest budowa mieszkań, ale nie dla własnej korzyści, tylko po to, żeby zapewnić potrzeby mieszkaniowe mieszkańców, które to zadanie zresztą jest jednym z zadań określanych w Konstytucji, a także w ustawie o samorządach. I te Towarzystwa Budownictwa Społecznego, każdy zysk, który wypracowują, nie mogą go skonsumować, ale jest jakby napędzaczem kolejnych budów. Te towarzystwa istnieją, natomiast odcięto im kurek z pieniędzmi i dlatego w tym momencie ich udział w budowie mieszkań jest na poziomie około pół procenta, pół procenta rocznie.
Mhm.
Tak naprawdę, tak naprawdę one funkcjonowały bez straty dla budżetu państwa, ponieważ te Towarzystwa Budownictwa Społecznego budowały za kredyty preferencyjne udzielane przez państwo, które później spłacały, a jednocześnie dzięki temu, że nie ponoszą korzyści ze swoich inwestycji, zapewniały i zapewniają nadal tylko w małej skali mieszkania z obniżonym, czyli niższym niż rynkowy czynszem.
No to jest nic.
Jest to więc narzędzie, które istnieje, po które wystarczy tylko zasilić odpowiednią, odpowiednimi tak naprawdę rozwiązaniami prawnymi.
Mhm. A jak to byś widział z T B S-ami? Czy też na zasadzie zapisów, czy na właśnie jak, wiesz, k-, kto miałby w tych T B S-ach mieszkać?
To jest bardzo dobre pytanie tak naprawdę na, na długą debatę, to znaczy narzędzia jakby wspierania mieszkalnictwa mają to do siebie, że można je celować, to znaczy wybierać grupy, które będą wspierane. I tak można dotować tych najuboższych, ale można też kierować politykę do tak zwanej klasy średniej. Tak? Przykłady z różnych krajów pokazują, że najlepiej funkcjonują takie osiedla mieszkaniowe, na których ta tkanka jest zróżnicowana. To znaczy nie tworzy się gett, ale jakby w jednym budynku mieszkają i osoby, które to mieszkanie mają jako mieszkanie, powiedzielibyśmy socjalne, tak, ale mieszkają też osoby, które wynajmują na zasadach preferencyjnych jako mieszkanie komunalne, ale obok nich mieszkają właściciele na przykład danych mieszkań, bo to jest też bardzo ważne, tak, żeby, żeby jakby ta tkanka była zróżnicowana i poczucie jakby odpowiedzialności też za budynek, za osiedle było wysokie, to dobrze, jeżeli oprócz osób wynajmujących żyją tam również właściciele.
Mhm. Społeczne. Tak. Mhm. Tak.
Tak? To jest też dobre ze względów społecznych.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że, że poruszyłeś ten aspekt.
Kolejne narzędzie, które bym jeszcze zaproponował do zastosowania od razu, to byłoby ograniczenie najmu krótkoterminowego.
Mhm.
Najem krótkoterminowy w Polsce jeszcze nie jest to aż tak donośny problem jak na przykład w Barcelonie czy w innych miastach turystycznych, w których tak naprawdę mieszkania inwestycyjne za, zaczęły wypierać rodzin, rodzimych mieszkańców, ponieważ mieszkanie przeznaczone na krótkoterminowy najem generuje po prostu wyższe zyski. Dlatego w tych dzielnicach turystycznych bardzo szybko rosną ceny najmu również takiego długoterminowego, ponieważ coraz więcej właścicieli decyduje się na krótkoterminowy najem, a to jakby wypiera mieszkańców, których przestaje być stać na konkurowanie na rynku wynajmowania z osób, z turystami. Ale coraz bardziej dotyczy też to polskich miast. Takim przykładem jest Warszawa i wydaje mi się, że pewne ograniczenie, kontrola przede wszystkim tego, kto na jak długo wynajmuje, jak długo może to robić, będzie tutaj potrzebna coraz bardziej w naszym kraju.
Mhm. Tak, tak. Ja też czytałam o tych historiach, że, że właśnie w Barcelonie za chwilę nie będzie już żadnych Barcelończyków, bo, bo po prostu będzie to tylko turystyczne miasteczko, tam będą mieszkali sami turyści przyjeżdżający na, na jakieś tam krótkie wypady.
Mhm. Mhm.
No to oczywiście też jest bardzo duży problem, który, tak jak mówisz, no Barcelona jest jednym przykładem, natomiast takich przykładów możemy znaleźć więcej i, i w Polsce póki co może ta skala nie jest aż tak duża, natomiast też, też trzeba by nad tym się zastanowić. Mhm. Ja wiem też, że kwestie klimatu są Ci bliskie, więc może mógłbyś nam opowiedzieć, jak to się łączy, rynek mieszkaniowy, to planowanie, o czym Ty mówisz, i kwestie klimatu, które, umówmy się, są bardzo istotne i ten klimat wiąże się ze wszystkimi innymi problemami, z jakimi się spotykamy, więc co tutaj architektura czy też urbanistyka ma do powiedzenia?
Tak naprawdę ma do powiedzenia bardzo dużo, ponieważ od planowania przestrzennego, od tego, jak zaplanujemy miasto, zależy bardzo wiele rzeczy, w tym to, w jaki sposób będziemy się po nim poruszać. Racjonalne miasto, czyli miasto zwarte, to jest takie, w którym mamy szansę załatwić wiele potrzeb, poruszając się pieszo albo komunikacją na przykład rowerową, a jednocześnie to miasto zapewnia komunikację zbiorową. No to jest ważne dla nas z oczywistych względów. Komunikacja indywidualna oznacza smog, oznacza większe wykorzystanie surowców nieodnawialnych, tak, ropy.
I korki, oznacza korki.
No i oczywiście, że, że również korki, więc to jest jakby wszystko domena planowania przestrzennego.
<laughs> Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej architektów takich jak ty, bo okazuje się, że architekt to może być zawód z misją, z misją poprawiania naszego najbliższego otoczenia dla nas ludzi mieszkających w miastach.
Tego sobie życzmy. <laughs>
<laughs> Dziękuję Ci, Maćku, bardzo. To był pomysł na Polskę według Maćka Pilnego, a z tej strony mówiła <laughs> Matka Polityczka, czyli Dorota Pędziwiatr.
Dziękuję.
Zapraszam Was do komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.